Dzień dobry serdecznie. Dwa tygodnie, dwa tygodnie czekania na powrót Realu Madryt na boiska La Liga i po tych dwóch tygodniach myśmy się doczekali tego powrotu i wczoraj powrót był naprawdę, naprawdę bardzo nieudany, ponieważ Real Madryt po kolejnym słabym meczu traci punkty, remisując spotkanie z, z Elche. Także zapowiada się naprawdę wyjątkowy, kolejny gruby odcinek. A więc zapraszam Was na, na odcinek po meczu Realu Madryt z, z Elche i przypominam o hat-tricku mojego kanału. Sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem. I także zachęcam Was, żeby yy, było więcej wyświetleń po tym odcinku, jeżeli się spodoba. I także zachęcam Was do obserwowania mojego TikToka, zostawienia obserwacji, serduszka i komentarza pod filmami, ponieważ tam też są bardzo ciekawe i dobre informacje na temat Realu Madryt. Także nie przedłużając, zaczynamy ten odcinek. A więc przypomnijmy sobie ten znakomity skład, który wczoraj zagrał przeciwko Elche. W bramce Courtois, w obronie Trent Alexander-Arnold, Asensio, Hansen, Carreras, Fran Garcia, w pomocy Ceballos, Gilen, Bellingham i atak stanowili Rodrigo i Mbappé. Z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym wczorajszym meczu Camavinga, Valverde, Vinicius, Gonzalo Garcia i Brahim Diaz. A teraz przejdźmy do mojej opinii i analizy po tym jakże przepięknym spotkaniu. A więc od czego tutaj zacząć? To może zaczniemy od pierwszej połowy i może zaczniemy od tych sytuacji, które miał Real Madryt w tej pierwszej połowie. Naprawdę można powiedzieć, że mieliśmy kilka dobrych sytuacji w tym meczu. Szczególnie świetną okazję do zdobycia bramki na początek miał Rodrigo, który postanowił kopnąć wysoko piłkę, bardzo wysoko nad bramką Peñi. Później mieliśmy bardzo ciekawą akcję, po której Garcia Głową zgrał piłkę do, do Gilera, który o parę centymetrów przestrzelił nad poprzeczką Elche i naprawdę ta akcja mogła się spodobać, bo naprawdę to był taki, jakby to powiedzieć, taki mały optymizm w tym, że w tym meczu będzie dobrze. Później mieliśmy sytuację Asensio, który o parę centymetrów po, po rzucie rożnym, po strzale głową, o parę centymetrów ta piłka przeszła obok słupka i mieliśmy dwie znakomite szanse Mbappé, który postanowił, że nie, wygo-, nie wykorzysta tych swoich sytuacji, bo najpierw trafił w, między nogi Peñi, który obronił jego strzał, i później po dośrodkowaniu Mbappé z pierwszej piłki też ten strzał Peña obronił. I to było na tyle, jeżeli chodzi o optymizm w tej pierwszej połowie. Później już było tylko gorzej, bo już Elche naprawdę dawało sobie radę z naszą piękną obroną, która rozstąpiła się jak morze czerwone. Bardzo łatwe błędy robił Carreras. Trent Alexander-Arnold też zaliczył znakomity występ, ponieważ udowodnił, że nie pasuje do układanki Xabiego Alonso. Fran Garcia też tragedia, bo naprawdę kiedy zobaczyłem ten skład, to sobie pomyślałem tak, że to jest naprawdę dziwny skład. To jest naprawdę dziwny skład, że mają tak słabe boki jak Fran Garcia, Trent, to nie może się udać. I naprawdę w tej pierwszej połowie mieliśmy takiego farta, że gdyby, <clears throat> gdyby, gdyby Rafa Mir uderzył tą piłkę wcześniej, zamiast szukać podania, to naprawdę, <clears throat> to naprawdę już po pierwszej połowie mogliśmy już zakończyć tą pierwszą połowę dwubramkową stratą lub jednobramkową. Na całe szczęście mieliśmy Thibaut Courtois, który w pierwszej połowie zaliczył kilka kapitalnych interwencji, które uratowały nam wynik, ale naprawdę gra Realu Madryt naprawdę była bardzo słaba, bez pomysłu na grę i przede wszystkim to, jak Elche łatwo ogrywało nas pod kątem akcji, to naprawdę, naprawdę idzie o stronę upokorzenia. <clears throat> O stronę upokorzenia, które wczoraj pokazało nam, że naprawdę po tych dwóch tygodniach, kiedy Kiedy drużyna Xabiego Alonso spokojnie szykowała się do meczu z Elche, to te dwa tygodnie pokazały nam, że hej, faktycznie mamy problem, bo boki obrony mamy słabe, obrona jest dziurawa, nic do przodu nie gra, dalej gramy to samo co za Carlo Ancelottiego i naprawdę było widać, że to będzie naprawdę kolejny ciężki i słaby mecz dla królewskich. Na całe szczęście ta pierwsza połowa zakończyła się wynikiem bezbramkowym, ale przechodząc do drugiej połowy, gdzie naprawdę działy się <clears throat> niesamowite rzeczy, niesamowite rzeczy działy się w drugiej po- połowie, ponieważ już na dzień dobry, już na dzień dobry, po pięćdziesiątej trzeciej minucie akcja Elche, która ogrywa naszą obronę w bardzo prosty, dziecinny sposób. Zagranie piętką na wolne pole pomiędzy Hansena i Trenta, którzy fatalnie się ustawili się do tej akcji i były zawodnik królewskich Alexis Febas pokonuje Thibaut Courtois i już było jeden do zera dla Elche. I tu już był taki znak, że naprawdę będzie w tym meczu bardzo, bardzo źle. I naprawdę przez długi czas myśmy nie mieli pomysłu na ten mecz. W drugiej połowie było to samo widać. Trent, który szukał jakichś tam podań po jakichś dośrodkowaniach, które nic nie dały po prostu. Każde jego podanie, czy to w pierwszej, czy drugiej połowie, kończyło się po prostu nie, niewypałem, gównem, które po prostu nie miało prawa się udać. Każda akcja królewskich, która była wtworzona, to była na zasadzie takiej, no z akcji, no trudno jest coś strzelić, ale coś tam próbujemy, no nie? Ale to, to zawsze kończyło się tak, że nasza drużyna nic do przodu w tym meczu nie grała, pomocy nie było faktycznie widać, atak też tragiczny był, bo w ogóle ani Mbappé, do którego później przejdziemy i tak dalej, ani Rodrigo, ani Vini, który dał naprawdę słabą zmianę, nic to nam nie dało, ale kiedy przyszła y, ta minuta siedemdziesiąta ósma, kiedy ze stojącej piłki udało się strzelić bramkę, po której był rzut rożny, Bellingham oczywiście zaliczył asystę i w końcu udało się wpakować piłkę za sprawą Hansena, który Bądź co bądź najważniejsze, strzelił tą bramkę na jeden jeden i gdzieś te nadzieje były, że a może się uda się z tym Elche wygrać, bo wiadomo, Elche jest niepokonane u siebie na boisku w tym sezonie La Liga, ale to długo niestety nie trwało, bo ponieważ nasza przepiękna obrona postanowiła zaliczyć kolejny błąd, tym razem Asensio, który bardzo łatwo dał się wykiwać Alvaro Rodriguezowi, który pamiętamy, nie tak dawno robiłem o nim pożegnalny odcinek, kiedy odchodził z Realu Madryt. I ten sam Alvaro Rodriguez, który strzelił nam gola w, w derbach Madrytu, to w osiemdziesiątej czwartej minucie postanowił uderzyć zza pola karnego. Asensio został wykiwany, bardzo mocny strzał i Thibaut Courtois, Courtois, który momentami naprawdę dobrze bronił, niestety po raz drugi został pokonany i Elche po raz drugi w tym meczu wyszło na prowadzenie. I to już naprawdę dało nam do myślenia, że, że z taką obroną, jaką wczoraj Królewscy pokazali, to tego meczu no raczej no nie mamy prawa wygrać. Ale bądź co bądź, kolejny stały fragment gry, bo wiadomo, <clears throat> z akcji gra się nie układa i kiedy był ten y, rzut y, wolny, po którym wykonał Trent Alexander-Arnold, y, było, było, było ostre starcie w polu karnym, y, tam jeszcze Vinicius tam przypadkowo kopnął Peñę, na całe szczęście Huijsen wygrał pojedynek główkowy, Mbappé na całe szczęście zdążył tą piłkę wyłapać przed linią i Bellingham wpakował piłkę do pustej bramki i było dwa dwa. Kolejny gol, w którym, w którym strzelamy ze stojącej piłki, a nie po jakichś przepięknych akcjach. I ostatecznie można powiedzieć, że mieliśmy też jedną sytuację, po której mogliśmy nawet wyjść na prowadzenie w tym meczu, gdyby, gdyby Gonzalo Garcia o te parę centymetrów zdążyłby dopaść do tej piłki, po którym Camavinga zaliczył dobre podanie, to spokojnie mogliśmy wywieźć te trzy dwa, mogliśmy pokonać Elche i mogliśmy przepychać ten mecz, wygrywając to spotkanie, ale ostatecznie Ten mecz skończy się remisem, remisem, którym tracimy kolejne punkty. Po kolejnym słabym, fatalnym meczu, w którym Real Madryt nic wielkiego nie zagrał. Xabi Alonso na konferencji prasowej powiedział, że to jest piłka nożna. Panie Xabi Alonso, takie odpowiedzi możesz dawać y, dziennikarzom na konferencji prasowej, a nie kibicom Realu Madryt, którzy te mecze oglądają czy to ze stadionu na żywo, czy to przed ekranem swoich telewizorów. No takich y, rzeczy po, po prostu, panie Xabi Alonso, no nie powinno się wypowiadać jako trener Realu Madryt, yy, trener, który jest uważany za bossa tej drużyny, ale mam takie wrażenie, że po tej wypowiedzi Sambo bardziej się rozlało i moja taka teoria spiskowa na ten słaby mecz, kolejny słaby mecz królewskich, jest taka, że kilku zawodników, wiemy dobrze, że już pojawiały się tam informacje, że Xabi out, że Xabi powinien już odejść, że piłkarze mają go dość, że szatnia go nie lubi, że Vinicius też już ma go, ma go dość i, i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, o co chodzi, wiemy, co było po El Clasico i tak dalej. Ale moja teoria taka jest, że po tym meczu z Elche, po którym Real Madryt zagrał kolejny słaby mecz, powtórzę, i zasłużenie głupie punkty tra- traci, to moja teoria spiskowa jest taka, że piłkarze wczoraj grali na zwolnienie trenera. Czyli mowa tutaj o Rodrigo, który zagrał kolejny słaby mecz, o Ceballosie, Franie Garcia, którzy też dostali swoje szanse, a zmaurowali, o Viniciusie, który wszedł z ławki rezerwowej, a y, kiedy wszedł na boisko, to nic tej drużynie nie, nie dał, dużo strat piłek zaliczył. Także to był taki mecz, po którym było widać, że piłkarze po prostu grają na zwolnienie Xabiego Alonso. Pytanie, czy to jest prawda? Nie wiem, choć się domyślam, ale ten mecz pokazał, że po tym remisie w zespole Realu Madryt będzie jeszcze gorzej i będzie jeszcze yy, trudniej wytrzymać ciśnienie pomiędzy trenerem a, pił- a piłkarzem, bo wiadomo, że niestety atmosfera w drużynie na ten moment jest jaka jest, wiadomo, mamy też swoje, swoje problemy kadrowe, brakuje Rudigera, brakuje Militao, którzy Potrafili zabezpieczyć obronę i widać jest to, że te braki kadrowe sporo kosztują, a transfery, które zostały w tym roku kupione, no, no nie sprawdzają się, także ten mecz z Elche po prostu można uznać, że ten remis to jest remis, po którym ekipa Los Blancos po raz kolejny i to bardzo, bardzo mocno zawiodła oczekiwania swoich kibiców. Panowie, nie tylko y, po to ubieracie koszulkę Realu Madryt, żeby grać dla tego klubu i wygrywać dla tego klubu, ale po to, żeby od początku do końca zostawić kawał serca na boisku, a wczoraj zobaczyłem po raz kolejny drużynę, która jest słaba mentalnie, słaba fizycznie, brak jej pomysłu na grę, brak pomysłów trenera na ten mecz i było widać w tej drużynie wczoraj, że ta drużyna po prostu gdzieś rozpada się na kawałki. Także remis, który nic mam dużo mam nie daje, poza tym, że jest dalej lider La Liga, ale to jest remis, który nie może zadawać, nie może być yy, dobry, ponieważ ten remis nie daje powodów do dumy kibiców Los Blancos. No i tak jak mówiłem, tabela La Liga wygląda tak, że mamy punkt przewagi nad Barceloną. Jesteśmy dalej liderem La Liga, ale trzeba pamiętać, że rywale nas gonią. Bardzo blisko jest Villarreal, Atletico Madryt. Dalej reszta stawki Betis, Espanyol są daleko od nas, ale ta trójka Barcelona, Villarreal, Atletico jest blisko nas. Także fakt faktem, remis Elche to jest porażka tej drużyny. Jest lider La Liga, fajnie, cieszymy się, ale to jest tylko punkt przewagi nad Barceloną, która swój mecz pewnie wygrała wysoko z Athletic Club, także fajnie, że jest ten lider, fajnie, że mamy lidera La Liga, ale nie fajnie, że ta drużyna w ostatnich meczach daje po prostu daje po prostu tak słabej jakości, że naprawdę każdy mecz jest po prostu yy, słabszy. Cieszymy się z tej pozycji La Liga, La Liga. Tabelę spokojnie może się spauzować, ale co mnie najbardziej mnie martwi, że prędzej czy później, jak dojdzie do kolejnego słabego występu, to, to, no to ta tabela La Liga tak się zmieni, że tego lidera stracimy. No i czas na ulubioną kategorię wszystkich kibiców Realu Madryt na całym świecie, czyli M jak Mbappé. Kylian Mbappé wczoraj, poza tym, że zaliczył asystę przy bramce na dwa dwa, yy, która dała nam jeden punkt i to dzięki tej asyście Bellingham strzelił bramkę, to Mbappé, tak jak już wcześniej mówiłem, nie wykorzystał dwóch, dwóch szans, które mógł zdobyć spokojnie bramkę. Niestety Peña okazał się lepszy od Mbappé. Wczoraj Mbappé był naprawdę przygaszony jak cały zespół w tym meczu. Grał też na tych opalach, na zmęczonych rękawach, tak jak cała drużyna. I w drugiej połowie był mniej aktywny, nawet potrafił przegrywać pojedynki siłowe, fizyczne. Nic od siebie w drugiej połowie nie dał. To nie był jego dobry mecz, jasne, asysta Mbappé cieszy, ale Mbappé chyba nie przyszedł po to do Realu Madryt, żeby, żeby przegrywać pojedynki fizyczne, tylko przyszedł do Realu Madryt, żeby w takich trudnych meczach, jak wczoraj z Elche, dawać od siebie więcej i strzelać tutaj bramki. Wczoraj, tak jak cały zespół, zawiodłeś, bo zagrałeś kolejny słaby mecz. Cieszy mnie asysta twoja, bo to jest kolejna yy, statystyka do twojej gabloty, ale wczoraj mecz był tragiczny i do bani, i do zapomnienia. Także Mbappé za ten wczorajszy słaby mecz Elche otrzymuje ode mnie dwójkę, ponieważ pomimo, że zaliczył tą asystę, to zagrał jedynie na taką ocenę, jaką wczoraj po prostu zasłużył, czyli dwójeczka dla Mbappé za ten mecz wczorajszy z Elche, który okazał się pułap, meczem pułapką dla Mbappé. I na koniec, na koniec tego odcinka czeka nas mecz Ligi Mistrzów, który odbędzie się dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero i czeka nas piekielnie trudny wyjazd do Grecji na mecz z Olympiakosem Pireus, który, jak dobrze pamiętamy, dwa sezony temu wygrał Ligę Konferencji Europy. To będzie trudny mecz, ponieważ wiemy, w jakiej formie jest Real Madryt. Wiemy, jak Real Madryt te ostatnie mecze ma tragiczne i słabe. Wiemy, że Olympiakos u siebie będzie naprawdę groźny, no bo na ich stadionie gra się piekielnie trudno.
Patrząc na atmosferę, jaka jest na trybunach i ile kibice Olympiakosu im dają tym bardzo, bardzo głośnym dopingiem. I tutaj patrząc na te mecze, które Real Madryt ostatnio zagrał słabo i na ten mecz, który nas czeka w Lidze Mistrzów, to ja tutaj niestety spodziewam się, że to będzie piekielnie trudny mecz, po którym możemy stracić punkty. Ja nie chcę tutaj mówić, że tego meczu prze-, nie przegramy, bo też może być, że ten mecz w głupi sposób przegramy, patrząc jak nasza defensywa działa. Ale mam obawy, że tutaj możemy stracić punkty. Możemy to spotkanie przegrać, możemy to spotkanie zremisować, wiadomo, Olympiakos w tym sezonie w lidze greckiej jest liderem y, tabeli Ligi Greckiej, pewnie prowadzi w, w, w lidze greckiej, wygrywa swoje mecze w lidze greckiej, także spodziewam się naprawdę bardzo trudnego wyjazdu, jeszcze bardziej trudnego wyjazdu niż, niż ten mecz z Liverpoolem. Mam nadzieję, że Xabi Alonso w końcu znajdzie klucz do rozwiązania problemu pod tytułem kryzys w zespole, bo przez te dwa tygodnie Xabi Alonso i jego piłkarze i sztab nie rozwiązali tego problemu. I wiadomo, są braki kadrowe, nie będzie Militao, który jest kontuzjowany, nie ma Rudigera. Jak, jak, jaki jest ten problem trzeba rozwiązać, żeby przed meczem z Olympiakosem nie narobić sobie wstydu, bo naprawdę tam można stracić punkty. I naprawdę nie chciałbym, żeby tak się stało, ale patrząc na grę Realu Madryt ostatnio, to mam takie wrażenie, że, że tam może być naprawdę ciężko i tam możemy stracić punkty. Tak jak mówię, mam nadzieję, że uda się ten problem rozwiązać w drużynie, że ten kryzys będzie opanowany. Wiadomo, wszyscy dobrze wiedzą, Liga Mistrzów to są nasze rozgrywki, ale jeżeli chodzi o ten mecz, to naprawdę od początku do końca oczekuję jednego, że zobaczę pewną siebie drużynę, która nie boi się wyjść na Olympiakos, że od początku do końca nasza obrona będzie skoncentrowana na zadaniach defensywnych, że w końcu Carreras się obudzi i pokaże swoje, swoją najlepszą wersję, W meczu, w meczu z Walencją, że Huijsen i Asensio w końcu zagrają na top poziomie, że reszta drużyny w końcu pokaże, że potrafi grać piłkę nożną i gdzieś po cichu liczę na to, że, że w końcu strzelimy jakąś bramkę nie po stałym fragmencie gry, nie ze stojącej piłki, tylko po jakiejś składnej, ładnej, fajnej akcji, bo wczoraj tego brakowało i naprawdę liczę na to, że no, że uda się, że jakoś, że jakimś cudem uda się ten Olympiakos pokonać, ale tak jak mówię, to będzie naprawdę trudny mecz, trudny bój z Olympiakosem. Jedziemy na gorący, trudny teren, który naprawdę no nie wypada tam, wiadomo, przegrać, ale wiadomo, to jest, to jest teren, który przegrywali tam najwięksi, także czeka nas trudny bój wyjazdowy z Olympiakosem. Zobaczymy, co wydarzy się w tym dniu, w dniu meczu z Olympiakosem. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. W komentarzu możecie napisać, jak wam podobała się gra Realu Madryt, jakie widzicie minusy tej drużyny w obecnym etapie sezonu. Możecie też napisać w komentarzach swoje oczekiwania przed meczem z Olympiakosem Pireus, czego najbardziej się obawiacie się przed tym meczem i chętnie wasze komentarze poczytam, bo naprawdę jeżeli chodzi o tematykę Realu Madryt w tej chwili, to robi się bardzo i to bardzo ciekawie. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i słyszymy się po meczu Ligi Mistrzów z, z Olympiakosem Pireus. Także Madridistas, do zobaczenia po meczu Ligi Mistrzów. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć Madridistas.